Zgodnie z zapowiedzią minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek przybył w czwartek do Kościerzyny. Wspólnie z władzami wojewódzkimi oraz powiatowymi w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Kościerzynie odbyła się ogólnopolska inauguracja roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym uroczystym wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych, kuratorium oświaty, policji, straży pożarnej, duchowieństwa, dyrektorzy szkół oraz uczniowie. Uroczystość otworzyła dyrektor pierwszego L O w Kościerzynie Edyta Bławat. Następnie głos zabrał minister Przemysław Czarnek, który podkreślił, że Kościerzyna od wielu lat znajduje się w jego sercu. Niepokojąco zabrzmiały też słowa gościa, w których wyraził nadzieję, że nie będzie nam przeszkadzać nauka zdalna. Czyżby minister wiedział, iż zbliżający się rok szkolny po raz kolejny uczniowie spędzą przed monitorami? Gość zapowiedział też podwyżki dla nauczycieli oraz obiecał, że kościerski ogólniak jako pierwszy otrzyma nowoczesne wyposażenie laboratorium w ramach nowego programu dla szkół ponadpodstawowych Laboratoria Przyszłości. Ogólnopolską inaugurację roku szkolnego uświetnił występ żeńskiego chóru kameralnego pierwszego L O w Kościerzynie.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi.
Nie obyło się też bez niespodzianek. Przed przyjazdem ministra przed budynkiem szkoły pojawili się mieszkańcy protestujący przeciwko polityce oświatowej prowadzonej przez obecne władze. Prezentowane na transparentach hasła nawiązywały do nowego podręcznika Historia i teraźniejszość. Wśród prezentowanych haseł można było zauważyć takie jak nieistotne czy z in vitro, czy z kapusty, wszystkich kochaj chyba że masz łeb pusty, a także wolność słowa, Czarnek, twoja matura to totalna bzdura, czy też stop indoktrynacji, hashtag Czarnecki exit.